Jesteśmy przed kościołem w Dźwierzutach i no proszę, rzućcie sobie okiem na wspaniałą, monumentalną wręcz wieżę, dzwonnicę kościelną. Kościół wykonany z kamienia i cegły jest, wydaje się być znacznie młodszy niż ta wspaniała ceglana budowla. Być może powstała na przełomie renesansu i średniowiecza jeszcze, przynajmniej stylistycznie, a więc może gdzieś w XVI wieku. Nie wiem, nie czytałem jeszcze o tym i muszę tą wiedzę uzupełnić, ale patrząc na ten no, typowo renesansowy szczyt, na okrągłe blendy, można by pomyśleć renesansowa, a ostrołukowe wejście przypomina nam styl gotycki. Jesteśmy teraz na cmentarzu przykościelnym i w kościele możemy zobaczyć listę ofiar poległych w trakcie I wojny światowej. Poległych i ofiar z tej parafii. A tutaj jest mogiła zbiorowa. Jak widać, uporządkowana. Ktoś o niej pamięta. Pamięta o niej pewnie dlatego, że kościół nadal jest kościołem ewangelickim, a nie katolickim. I w związku z tym pastor tej parafii no, dba o poprzednich użytkowników, wiernych, należących do tej parafii właśnie. Jeszcze jeden rzut oka na boczną ścianę wieży. Jak widzicie, miejsce urokliwe. Cmentarz czynny dzisiaj także, a przyklejony tradycyjnie wręcz do kościoła. Kościoła, który powstał gdzieś w epoce nowożytnej, przynajmniej jego nawa. Wydaje się z pewnością, przynajmniej ja na razie, w tym momencie jestem przekonany, że kościół został zbudowany na miejscu albo obok starszego kościoła, starszej świątyni, która w jakiś sposób jest związana z tą ceglaną wieżą, wybudowaną w zupełnie innej stylistyce, w zupełnie innym duchu niż nawa kościoła, a także technologicznie odmiennej, no bo przecież wieża jest ceglana, a nawa głównie kamienna, uzupełniana cegłą. Wejdziemy jeszcze zrobić parę ujęć do środka.